To wtedy zawsze musimy pamiętać o tym, że ta baza może spłynąć nam yy, do skórek. Tutaj pracuję gradacją dwieście czterdzieści, czyli gradacją drobnoziarnistą, ponieważ jest to gradacja jak najbardziej odpowiednia do naturalnej płytki paznokcia. Teraz będę budowała krzywiznę paznokcia, czyli krzywą C. Też dowolność, co malujemy, czy malujemy listek, czy malujemy kwiatek. Kładę bazę i rozprowadzam. Ściągam z pędzelka, najlepiej takim okrężnym ruchem, wtedy łatwo się baza odkleja.